Nie chcą zmieniać świata, chcą tylko sprawić, by dziecko zobaczyło ten świat w innych barwach. Dają maluchom własne miejsce nauki i łóżko we własnym pokoju. Takie cele stawia sobie Fundacja Piękne Anioły i pomaga najczęściej rodzinom wielodzietnym. Ostatnio odwiedziła rodzinę pani Natalii z Kocmyrzowa.
Mieszkam tu z trójką dzieci i z mężem. No i oprócz tego mieszkają tak samo moi rodzice, którzy są tak samo chorzy bardzo i ja nie mogę podjąć pracy, no bo się muszę nimi opiekować. Dom trzeba go remontować, trzeba go po prostu ratować, żeby chociaż nas jeszcze przeżył.
Przyjechaliśmy pierwszy raz i mama dzieci, pani Agnieszka, nie mogła w ogóle uwierzyć w to, co mówimy. Dla niej wydawało się to nierealne. Kiwała głową.
Zaczęłam korzystać z MOPS-u. No i w pewnym momencie zostaliśmy po prostu jako pierwsza rodzina wylosowani po prostu do pomocy, do zrobienia pokoju dzieci.
Ta rodzina bardzo nas wzruszyła swoim podejściem do życia, że mieszkając w takich trudnych warunkach, w dosyć odległej miejscowości od nawet środków komunikacyjnych, nie mając własnego auta, swoich trójkę dzieci wożą do szkoły w Krakowie, ponieważ wiedzą, że tam mogą zapewnić im wyższy poziom wykształcenia i wystarczy nieraz dać ludziom środki do pracy, żeby ci ludzie nagle dostali takiej pozytywnej energii, nadziei. I tak się stało tutaj w tym przypadku. Myśmy dali tej rodzinie środki, daliśmy im właśnie wyposażenie do pokoju dla dzieci. Krzesło to było wcześniej metalowy stelaż. Te dzieci miały metalowy stelaż i na nim deska luźno położona.
Nasze stowarzyszenie jest takim stowarzyszeniem nietypowym, bo remontowym. Zajmujemy się udzielaniem pomocy poprzez remontowanie pokoi dzieci z tych najtrudniejszych warunków mieszkaniowych. Współpracujemy z pomocą społeczną i to właśnie dla nas jest ten jedyny wyznacznik do zgłoszenia rodziny do takiej pomocy u nas. Nie udzielamy pomocy finansowej rodzinie, tylko właśnie dajemy naszą pracę, środki i wszystkie rzeczy potrzebne do tego, żeby wyremontować i wyposażyć taki pokój. Nasi mężowie, znajomi przewożą te właśnie rzeczy, które trzeba dostarczyć do danego pokoju. Często jest tak, że jak jest jakiś mąż elektryk, dzięki temu już nie musimy szukać i jakiejś firmy elektrycznej, tylko oczywiście wtedy ten pan świadczy swoje usługi. Jak jest sytuacja w domu taka, że domownicy nie są w stanie pomalować pokoju, to również zapewniamy tutaj swoją siłę roboczą, nasze ręce do pracy.
Najpierw mi wszyscy mówili, że nie będę miała dzieci, a potem nagle bliźniaki. No to więc radość, a no potem trochę zmartwienia, co to będzie, jak sobie damy radę. U nas się nie przelewa, a wszystko u bliźniaków było zbierane. Od łóżeczek, no po szafkę, po komodę, łóżka. Mówię, no nas by nie było stać na takie farby zmywalne, które są bardzo drogie, no nowe meble. Jest wielka radość, wielkie szczęście, że w ogóle jest takie stowarzyszenie jak Piękne Anioły, które chcą pomagać w ten sposób i że po prostu trafiamy na takich ludzi.
Bieda doprowadza do dalszej jakby marginalizacji rodziny. Te dzieci faktycznie wracają ze szkoły, gdzie nie mają swojego kąta, gdzie mogą odrabiać lekcje. Gdy usłyszałam o Stowarzyszeniu Piękne Anioły, chciałam do niego wstąpić, mając nadzieję, że właśnie uda mi się pomóc dzieciom z tych biednych rodzin. Spotykamy różnych ludzi na naszej drodze, którzy nam pomagają, którzy chcą nas wspomagać swoją działalnością i wierzymy, że jest to pomoc od aniołów.